Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na projekt Denko. Pokażę Wam dzisiaj puste opakowania i opowiem, co myślę o produktach, które zużyłam, czy jest miłość, czy... Mm, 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 mm. Nie, nie, nie. Także dzisiaj o pustakach zaczniemy od kolorówki. Jeżeli filmik Wam się spodoba i miło ze mną spędzicie ten czas, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry, a jeżeli podoba Wam się ten oto kolorowy papuzi makijaż, to koniecznie zajrzyjcie do opisu, zostawię Wam tam link e, i zobaczycie, jak wykonałam ten makijaż krok po kroku. A teraz już przechodzimy do konkretu, czyli do pustych opakowań i rozpoczynamy od kolorówki. Pierwszy produkt, a raczej pięć sztuk tego samego produktu, to kredki do brwi z Golden Rose i to jest Long Stay um, kolorek sto dwa. To są kredki, od których jestem już uzależniona i uważam, że są najlepsze. E, zużywam mniej więcej jedną na trzy tygodnie. E, jak kończy mi się mój mały zapas, czyli zawsze mam jedną, dwie w szufladzie, to pamiętam, by zamówić albo kupić na stoisku stacjonarnym, bo to jest najlepsza kredka do brwi i codziennie jej używam do podkreślenia brwi. Um, tak wygląda, bo dzisiaj też podkreślałam kredką z Golden Rose. Rewelacja, naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Kolejny produkt to miniaturka eyelinera i mamy tutaj kultowy, chyba najbardziej znany eyeliner w sieci, to Tattoo Liner z Kat Von D. Um, I powiem Wam szczerze, że miałam ogromne rozczarowanie, gdy e, okazało się, że eyeliner jest całkowicie suchy. E, I to nie było tak, że on był otwierany, absolutnie nie, bo był zafoliowany i gdy go odfoliowałam i użyłam pierwszy raz, to byłam w totalnym szoku, e, bo prawie nie malował i e, użycie e, miniaturki było niemożliwe. Także mm, troszkę zawód e, i raczej nie wrócę już do Tattoo Liner, bo mamy coś zdecydowanie lepszego w dużo niższej cenie i właśnie y, też mam y, ten eyeliner w dzisiejszym denku. To jest eyeliner z Eveline Prestige Brush Liner. Słuchajcie, to jest eyeliner, który zawsze mam w swojej kosmetyczce i uważam, że jeżeli szukacie dobrego eyelinera z mm, końcówką taką włoskową, normalnie pędzelkową, to naprawdę nie szukajcie już żadnego innego, tylko sięgajcie po Eveline. Eyeliner kosztuje coś w granicy chyba do dwudziestu złotych, A ja zawsze kupuję zapas na promocji w Rossmannie, kiedy tam jest minus pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt pięć procent. Em, ostatnią sztukę kupiłam chyba za dwanaście złotych, jakoś tak. Także bardzo, bardzo, bardzo dobry eyeliner za małe pieniądze. Bardzo Wam polecam. Gdybym miała porównać eyeliner z Eveline i Tattoo Liner, no tu jest miłość, naprawdę eyeliner z Eveline wygrywa. Kolejny produkt, który chcę Wam dzisiaj pokazać, to tusz do rzęs z Kobo. O tym produkcie był oddzielny filmik na moim kanale. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zostawię Wam link w opisie. Mam gdzieś zapisane, by kupić sobie um, ten tusz jeszcze raz, bo był naprawdę bardzo, bardzo dobry, ale dokładnie wszystko Wam opowiedziałam w filmiku um, na moim kanale, także zajrzyjcie i zobaczcie, co myślałam przy pierwszym nałożeniu i potem po jakimś czasie. Kolejny produkt to kultowy żel do brwi z Benefitu twenty-four Hour Brow Setter i jeżeli miałabym powiedzieć o najlepszym żelu do brwi, taki, który ujarzmia brwi i absolutnie się potem nie ruszają, to zdecydowanie jest to żel z Benefitu. Ma swoją konkurencję, taką tanią i drogeryjną, ale niestety żel z My Secret, o którym teraz mówię, jest bardzo ciężko dostępny, ciągle jest wykupiony, a mam wrażenie, że jest po prostu nie produkowany w takiej ilości, jakie jest zapotrzebowanie, bo ja jeszcze nigdy nie spotkałam um, żelu z My Secret tak po prostu w szafie e, i ciężko jest dostać, naprawdę ciężko. Jeżeli chcecie mieć od ręki dostępny żel do brwi, a do tego rewelacyjną szczoteczkę, bo tutaj szczoteczka jest najlepsza, niestety szczoteczka w My Secret jest beznadziejna e, i ciężko się nakłada ten żel, a tutaj rewelacja, no i jakość petarda. Kolejny produkt to korektor z N Y X-a, Can't Stop, Won't Stop. Bardzo dobry korektor, bardzo często używany przeze mnie jako baza pod cienie. Mam kolejną sztukę, jak mi się skończy korektor z L'Oreala Infallible More Tan Concealer, to koniecznie wrócę do N Y X-a, bo naprawdę jest świetny. Bardzo dobrze wygląda na powiekach, pod oczami, jest mocno kryjący, zastyga, generalnie super. Także e, wrócę do tego produktu, a jeżeli chodzi o kolor, to tutaj mam Alabaster. Jest świetny, naprawdę jako baza pod cienie do cut crease, do niedoskonałości. Naprawdę rewelacja. Kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, to jest pogranicze kolorówki i pielęgnacji, bo mam tutaj na myśli olejek z Clarinsa w bardzo ładnym kolorze, który świetnie wygląda na usta, jak taki bardzo naturalny błyszczyk z delikatnym kolorem, a przede wszystkim jest to świetna pielęgnacja ust. Bardzo Wam serdecznie polecam serię tych olejków. Ja mam kolorek zero osiem Blackberry, a raczej miałam i na sto procent kupię kolejny i myślę właśnie, że ten kolor kupię, bo rewelacyjnie wyglądał na moich ustach, tak odżywiał usta i co najważniejsze nawilżał na wiele, wiele godzin, a to jest chyba najważniejsze, prawda? Także e, polecam Wam serdecznie, e, starcza na bardzo, bardzo długo. E, jedyny problem w nim jest taki, że ciężko wydobyć już końcówkę produktu. Szkoda, ale mimo wszystko jest warty zainteresowania e, i nawilża usta fenomenalnie. Teraz przechodzimy do pielęgnacji twarzy i na początku pokażę Wam dwa toniki, które naprawdę mi się sprawdziły. Pierwszy z nich to Soraya Planet, roślinna esencja tonizująca z wodą neroli i algami wakame. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny, taki wyciszający, łagodzący tonik. Bardzo dobrze mi się używało, dlatego czeka już w kolejce do zużycia. Jest naprawdę świetny. Jeżeli chodzi o minusy tego produktu, to zapach jakoś nie przypadł mi do gustu, ale działanie wygrywa. No i um, średnio lubię e, takie produkty, które mają um, takie duże e, oczko do nalewania, bo zdarza się, że za dużo naleję e, i wtedy trochę szkoda. Także e, to są dwa małe minusy, e, które mimo wszystko e, nie liczą się przy tym, jak dobry jest to e, tonik i ja bardzo, bardzo polecam. Zresztą nadal będę używać, a to jest chyba największy dowód, że warto się zainteresować. Kolejny tonik, jaki tu mam, to doktor Spiller, aloesowy tonik, taki delikatny. Ja go kiedyś dostałam na jakichś targach beauty i powiem Wam, że naprawdę jest fajny. I rzeczywiście czuć taką delikatną nutę aloesu.
Wycisza, łagodzi. Ja chyba takie toniki najbardziej lubię i ten jak najbardziej Wam polecam. Świetny jest, jeżeli chodzi o pojemność, to dwieście mililitrów, ale taka fajna butelka poręczna. Kolejny produkt z marki Foreo do mycia twarzy, idealny, jeżeli mamy szczoteczkę Foreo. Przy myciu twarzy zamienia się w piankę, a na początku mamy taką konsystencję jakby kremu. Świetna sprawa, naprawdę rewelacyjnie oczyszcza skórę. sto mililitrów, które jest tak wydajne, naprawdę długo używałam i uważam, że to jest świetny produkt do oczyszczania i przy szczoteczce naprawdę rewelacja. Kolejny produkt to moja totalna miłość, czyli maseczka z Bocia, Bościa, jakoś tak, dajcie znać, jak się poprawnie wymawia, bo ja na pewno kaleczę. I to jest maseczka, którą zrywamy z twarzy i razem z tym zerwaniem wychodzi nam mnóstwo zanieczyszczeń z twarzy. To nie jest magia, tutaj nie wyjdą Wam wszystkie zatkane pory, zaskórniki, no nie, absolutnie nie, ale skóra jest ewidentnie taka rozświetlona, oczyszczona. Ja bardzo, bardzo lubię, ale e, ściąganie tej maseczki boli. E, znaczy boli. Mnie nie boli, Bartka nie boli, em, a jak przyjechała moja siostra i nałożyła sobie tą maseczkę, to bardzo cierpiała przy e, ściąganiu. E, nie spodziewałam się, że ktoś może inaczej odczuwać e, mm, ściąganie tej maseczki e, i byłam w szoku, że tak może boleć. Także uprzedzam, jeżeli e, jesteście e, nadwrażliwi na takie zrywanie produktów z twarzy, no to może być to nieprzyjemne, ale jeżeli e, lubicie takie peel-off maseczki, to e, ta jest rewelacyjna. Znacie też czarną i ona jest bardziej e, powszechna i taka e, popularna, a tu mam wersję różową e, i ona jest taka rozświetlająca. Mam jeszcze jedną tubkę, zresztą używam e, i uważam, że to jest rewelacyjny produkt, lepszy od tej czarnej, bo ta czarna tak matowi, taka jest skóra ściągnięta, a tutaj mamy takie mm, właśnie rozświetlenie fajne. Także bardzo Wam serdecznie polecam, zwłaszcza jeżeli lubicie takie e, maseczki peel-off. O kolejnym produkcie robiłam na swoim kanale filmik i mówię tutaj o aktywatorze pod krem z marki Sunevmed. Słuchajcie, to jest esencja nawilżająca, którą kładziemy Pod nasz ulubiony krem, świetnie nawilża, ale to jest też rewelacyjny produkt jako baza pod podkład. E, naprawdę rewelacja, ja kupiłam większe opakowanie, używam i jestem zachwycona, a więcej dowiecie się w oddzielnym filmiku. E, link zostawiam Wam w opisie. Przechodzimy do oczyszczania ciała i pierwszy produkt, który chcę Wam pokazać, to jest taka woda oczyszczająca dla bobasków z marki Mustela. I dlaczego pojawiła się ta woda w moim denku? Ano dlatego, bo ja ym, bardzo lubię odświeżać się e, takim produktem. E, myślę, że zrozumieją mnie tutaj osoby poruszające się na wózku. E, my jak siedzimy, to wiadomo, bez ruchu jesteśmy i w momencie, kiedy położymy się albo zmienimy pozycję, to może się okazać, że pojawiają się jakieś odparzyny, otarcia, czy miejsca, które są zagrożone właśnie jakimiś otarciami i nieprzyjemnymi momentami. I to jest świetny produkt, aby odświeżyć skórę, aby ją oczyścić i bardzo mi służy. Zawsze mam taką butelkę w szafce przy łóżku, bo e, sprawdza się naprawdę. Jestem zachwycona. Myślę, że jeżeli macie małe dzieci, to warto mieć taką wodę oczyszczającą, a ta z Musteli jest bardzo delikatna i przyjemna, także z czystym sercem polecam. To jest moja chyba piąta butelka. Zawsze kupuję taką dużą i starcza mi naprawdę na długo. Mimo tego, że to jest po prostu woda, ale tego nie wylewamy nie wiadomo ile. Troszeczkę na ręcznik papierowy albo bezpośrednio na skórę. No i służy, naprawdę świetna sprawa. Teraz przechodzimy pod prysznic i pokażę Wam żele, które polecam i nie polecam. Zaczniemy właśnie od takiego bubla. Pierwszy produkt, który kupiliśmy chyba w Frisco, jak zamawialiśmy jedzenie, to akurat mi się skończył żel pod prysznic i stwierdziłam, a dorzucę i to jeszcze zapach watermelon, może będzie fajny. Okazał się straszny. Tak chemiczny płyn. Ja nigdy takiego chemicznego zapachu arbuza y, nie znałam. Naprawdę e, mycie się tym produktem było bardzo ciężkie, dlatego e, żel powędrował do podajnika takiego do mycia rąk e, i jakoś zużyliśmy, bo pod prysznic to była tragedia. I tutaj mamy mm, markę W A, E, czyste, wyraziste i kuszące owocowe zapachy dodają energii każdego dnia. Fruity Lab. Tyle mamy, jeżeli chodzi o informacje. Nie polecam. Naprawdę e, nie, nie, nie. Mało tego, miałam taką samą butlę, mm, tylko zapach mango i tak samo chemiczny, okropny zapach. E, no, jak spotkam w jakimś sklepie, to będę omijać szerokim łukiem. Kolejny żel pod prysznic w stu procentach polecany przeze mnie, bo to zapach mango. I to jest żel całkowicie nieznanej mi marki. E, jak ty to wymawiałeś?
Creation? Cre creation? Nie wiem.
No słuchajcie, nie wiem jak to <laughs> przeczytać, więc pokażę wam z bliska. Mam nadzieję, że dobrze widać. I to jest mango papaya i to był tak fajny zapach pod prysznicem. sto procent wegański, naturalny ekstrakt z mango. No, zapach był obłędny i mamy tutaj dużą butlę, pięćset mililitrów, bardzo wydajny był. No, byłam zachwycona. Jeżeli gdzieś jeszcze spotkam tą markę i zapach z mango, to na bank kupię, bo byłam bardzo zadowolona z jakości tego żelu, jak i zapachu. Kolejny żel pod prysznic wyhaczyłam w Biedronce z Nivei i tu mamy morele, mango i mleko ryżowe. Bardzo fajny zapach, taki delikatny, owocowy, ale właśnie z taką nutą mleczną. Byłam bardzo zadowolona, choć bardzo szybko zużyłam, mimo że trzysta mililitrów to był bardzo niewydajny. Kupiłam w jakiejś promocji za osiem złotych czy jakoś tak, także jak złapiecie w takiej cenie, to warto, a jeżeli drożej, no to mało wydajny płyn, ale zapach bardzo przyjemny. Ostatni żel pod prysznic to jest moja totalna miłość, Original Source, i to jest Creamy Vanilla and Raspberry. Och, to jak pachnie ten żel, to jest obłęd i ja zawsze e, chętnie wracam do tego zapachu. E, to jest moja chyba piąta, szósta, albo nie wiem, która butelka. Ogromna butla, pięćset mililitrów, bardzo wydajny żel, no i ten zapach. E, jak myję się nim pod prysznicem, to cała łazienka tak pachnie, a na skórze potem zostaje piękny zapach. No, dla mnie to jest prawie ideał e, i muszę się powstrzymać, żeby nie zjeść się. Serio. No, Uczta zmysłów pod prysznicem. Zostały mi trzy ostatnie produkty i to największe i wszystkie do włosów. Pierwszy z nich to szampon z marki Alright z Kamelii. Powiem Wam, że to już jest uzależnienie. Uwielbiam moje włosy po myciu właśnie tym szamponem. Powiem więcej, jak próbuję używać inny szampon, to moje włosy wyglądają okropnie. W dotyku są okropne, bardzo się plączą i o, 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 no nie. A po tym szamponie one są błyszczące, delikatne, świetnie się rozczesują. Nawet nie mam do końca takiej potrzeby, żeby nakładać odżywkę, bo ten szampon tak pielęgnuje włosy, to jest hit. Do tego ma taką pompkę, świetnie się nakłada szampon pod prysznicem. Mamy tutaj butlę litrową i ostatnio liczyłam, na ile starcza mi taka butelka, to wychodzi tak pięć sześć miesięcy, ale muszę tu uprzedzić, że czasem Bartek podbiera, dlatego mm, trochę krócej e, niż być mogło, e, a jak używam sama, to myślę, że spokojnie sześć siedem miesięcy. Mega wydajny szampon. To jest w zasadzie taki koncentrat, dosłownie kropelka starcza na całe włosy. E, no i forma pompki tutaj e, jest rewelacyjna, jeżeli chodzi o zapodanie szamponu. E, Bardzo Wam polecam, naprawdę. Kamelia do przetłuszczającej się skóry włosów. Rewelacja, naprawdę rewelacja i cieszę się, że Ksawery tak bardzo mnie namawiał na ten szampon, bo jak poznałam, to się zakochałam i już nie potrafię e, zmienić. Nawet tak sobie myślę, że ten szampon uzależnia e, i ciężko będzie mi go odstawić, dlatego go nie odstawiam i używam. Kolejna butla oczywiście jest w łazience i bardzo, bardzo mi służy. Jak już jesteśmy przy marce Alright, to pokażę Wam odżywkę, która bardzo fajnie mi się sprawdziła i szczerze polecam. Złota Róża. I to jest odżywka, która chroni kolor włosów po farbowaniu, a do tego wszystkiego świetnie się włosy rozczesują. No, byłam bardzo, bardzo zadowolona. Myślę, że jak będę kupować jakąś odżywkę w Alright, to sięgnę po tą Złotą Różę, bo sprawdziła mi się i uważam, że jest bardzo dobra. Ostatni produkt, który chciałam Wam pokazać, to Mój ulubiony lakier do włosów i ja mam wrażenie, że w każdym denku pokazuję Wam ten lakier. A dlaczego to robię? Ano dlatego, żeby Wam pokazać, że ja nie zmieniam lakieru do włosów i uważam, że ten jest najlepszy, że on absolutnie nie niszczy włosów, nie wysusza ich, nie zlepia. Moje włosy nie są takie mm, lepiące, takie twarde, usztywnione, a używam dosyć sporo lakieru i to jeszcze jest piąteczka, czyli najmocniejszy lakier. E, mamy tutaj Perfect Hold. Rzeczywiście bardzo fajny jest do e, robienia takiego voluma. E, świetny, naprawdę bardzo, bardzo mi służy. I jak widzicie, ja mam teraz y, polakierowane włosy, a normalnie nimi mogę ruszać i e, świetnie zachowują się włosy po tym e, produkcie. E, kolejny raz kupię, zawsze mam butelkę jeszcze w zapasie. Marka Goldwell, e, Perfect Hold, e, piąteczka, pięćset mililitrów, rewelacja. Naprawdę bardzo Wam polecam, jeżeli szukacie lakieru, który nie zlepia, nie obciąża, to to jest hit, bo to jest taki suchy mm, lakier do włosów. On absolutnie nie ma tego mokrego środka, który właśnie tak obciąża włosy. Polecam. No moi drodzy, dobrnęliśmy do końca projektu Denko. Dajcie koniecznie znać, czy znacie któryś z tych produktów, co o nich uważacie, a może mi napiszecie o waszych pustakach, które polecacie albo absolutnie odradzacie i mówicie mi: Bogusia, nie kupuj tego. Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze kciuki do góry. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas i zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmiku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!